Długotrwała praca siedząca może doprowadzić do dysbalansu mięśni stabilizujących miednicę. Skutkiem może być jej przodopochylenie. Obserwując nasze ciało, zauważymy pogłębienie lordozy lędźwiowej, odstający brzuch, przykurcz stawów biodrowych, wypięcie pośladków, pochylenie tułowia do tyłu. Skutkiem tego będzie osłabienie mięśni pośladkowych oraz mięśni brzucha. W tym materiale skupimy się na wzmocnieniu tych oto mięśni. Wstajemy jednonóż, roller układamy na udzie nogi, na której nie stoimy. Wciskając dłoń w roller, pochylamy tułów w przód. Prostujemy się. Jest to idealne ćwiczenie na wzmocnienie mięśnia pośladkowego średniego, który odpowiada za stabilizację. Dodatkowo utrzymanie równowagi spowoduje, że aktywne będą głębokie mięśnie brzucha. Taśmę zawiązujemy na wysokości biodra i przekładamy ją przez ciało. Pozycją wyjściową jest klęk. Prostujemy biodro, jednocześnie spinając pośladek. Następnie, powoli kontrolując ruch, próbujemy odłożyć pośladek na pięty. Taśmę zawiązujemy tak, abyśmy leżąc na plecach utrzymywali ją napiętą, trzymając przy tym wyprostowane ręce. Pozycją wyjściową jest leżenie tyłem. Ręce wyprostowane w przód trzymają taśmę. Próbujemy cały czas utrzymać odcinek lędźwiowy w kontakcie z podłogą. Skupiamy się na tym, żeby kierować miednicę w tył. Naprzemiennie opuszczamy jedną nogę, utrzymując ją nad ziemią. Staramy się cały czas utrzymywać spięty brzuch.